Weekendowa biblioteka od dominikanie kropka p l. Zapraszamy.
Zapraszamy do wysłuchania fragmentu książki Droga do radości siostry Mary David. Przełożyła Anna Wawrzyniak-Kędziorek. Wydawnictwo W Drodze. Poszukiwania. Sądzę, że dusza nie przestanie go szukać, nawet jeśli już go znalazła. Boga nie tropimy po śladach stóp, ale poszukujemy pragnieniem serca. A kiedy już szczęśliwie go odnajdziemy, pragnienie to nie gaśnie, ale się rozpala. Czy spełnienie radości wiąże się ze spełnianiem pragnienia? To raczej dolewanie oliwy do ognia. Tak. Radość zostanie spełniona, ale nie ustanie pragnienie. A więc nie ustaną poszukiwania. Święty Bernard. Musisz zadać sobie pytanie, czego chce ode mnie Bóg. Nie chodzi tylko o ciebie. Powołanie nie może wykluczać Jego. Wielu z nas jest zaskoczonych powołaniem. A jednak mamy poczucie, że to wezwanie to coś więcej. A jeśli Bóg naprawdę nas powołuje, to da nam wszystko, czego potrzebujemy. To dobrze, że powołanie jest jak za duża koszula, że musimy do niego dorosnąć, że pewne jego aspekty stanowią wyzwanie. Gdyby było dokładnie w naszym rozmiarze, albo dokładnie odpowiadało temu, gdzie jesteśmy teraz, istniałoby niebezpieczeństwo, że z niego wyrośniemy. W niedzielnej Ewangelii słyszymy przypowieści o skarbie ukrytym w roli i o drogocennej perle. Zauważ, że by zyskać skarb, człowiek ten musiał wykupić całą rolę. Nie możemy sobie powiedzieć, to mi się podoba, a tamto nie. Albo może i tak stwierdzamy, ale nie pozwalamy, by miało to wpływ na naszą reakcję ze względu na skarb, na wielkość tego, co udało nam się znaleźć. Nasze powołanie jest darem. To relacja z Panem, która wykracza poza swoją postać instytucjonalną i ludzką.
Gdy Jezus powołał apostołów, podobnie jak Abraham, poszli oni za nim, nie wiedząc, dokąd zmierzają. Pozwolili się prowadzić. Pewnego razu Jezus powiedział do Piotra: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. W pewnym sensie nie wypełnimy naszego powołania naśladowców Chrystusa, nie nauczywszy się iść tam, dokąd nie chcemy. Nie możemy pójść za Nim, dopóki nie nauczymy się zostawić wszystkiego za sobą i przyjąć Go jako Pana i Przewodnika. A wymaga to gotowości i woli poświęcenia, a także wyrzeczenia się nawet własnego życia. Nasze powołanie to nie żadne zjawisko paranormalne. To raczej intymne spotkanie z Bogiem w różnych okolicznościach życia. Często czujemy, że coś nie daje nam spokoju i nie można się od tego uwolnić, jakby ktoś stukał do drzwi naszego serca i umysłu, zwłaszcza w czasie modlitwy, milczenia i adoracji. W tych chwilach możemy usłyszeć głos, głos, który nie wypowiada żadnych konkretnych słów, ale jest bardzo wyraźny i porusza nas do głębi. Możemy czerpać mniejszą satysfakcję z pracy czy życia towarzyskiego nie dlatego, że coś z nimi nie tak, ale ponieważ w jakiś sposób wyczuwamy, że czegoś nam w nich brakuje. Czyż garncarz nie ma mocy nad gliną? Z listu do Rzymian. Za każdym powołaniem stoi Boża miłość. Te Boże wezwania są kompletnie niezależne od ludzkiej natury. Dwie osoby mogą mieć podobną osobowość i jedna będzie odczuwać powołanie, a druga nie. Nie ma testów psychologicznych, które wskazywałyby, kto usłyszy Boży punkt widzenia i go przyjmie. Aaron był ze wszechmiar bardziej uzdolniony od Mojżesza i lepiej się nadawał do powierzonej mu misji, a jednak Bóg wybrał Mojżesza. Misji, którą Bóg nam wyznaczył, nie odkrywamy przez zgłębianie naszych umiejętności. Wszystko zależy od świętego wezwania, które Bóg kieruje do człowieka w swojej wolności. Czasami powołanie to odpowiada predyspozycjom danej osoby, a czasami nie. Zarówno Mojżesz, jak i Jeremiasz dostrzegali rozbieżność między Bożym wezwaniem a swoją misją.
Utwierdź się w Bożym powołaniu i zaufaj Mu. Ono nie wydarzyło się raz kiedyś w dalekiej przeszłości, ale daje o sobie znać przez całe nasze życie. Nie wszystkiego o naszym powołaniu dowiadujemy się od razu. Nie możemy postrzegać tego wyzwania jako czegoś z góry zaprogramowanego przez jakiś podniebny komputer. Ono jest dynamiczne. Warto też przyjąć postawę człowieka powoływanego codziennie od nowa, który próbuje dać się prowadzić w każdej chwili życia. Moja rada? Trochę więcej pokory. Nie pojedliśmy wszystkich rozumów i to się nie zmieni. Mamy swoje ograniczenia. Nie jesteśmy aniołami, więc nie możemy w jednej chwili zobaczyć wszystkich konsekwencji naszych wyborów. To jak występna curiositas świętego Tomasza z Akwinu, który nazywa ją żądzą poznania wszystkiego, osłabiającą i udaremniającą poznanie prawdy. To nierozumna żądza zrozumienia. Niezgoda na nasze ograniczenia i ich konsekwencje. To wróg prawdy. A lekarstwem nie jest jakiś stoicki spokój ani zaciskanie zębów i pięści, ale pokora i umiarkowanie, właściwe ukierunkowanie owego pragnienia. Czytam pewną książeczkę o modlitwie, napisaną przez dominikanina. Wskazuje on, że modlitwa nie jest łatwa ani spontaniczna, ponieważ uświadamia nam ona nasze ograniczenia. Trudna jest świadomość, że istnieją całe obszary życia duchowego, których nigdy się nie odkryje. Istnieje więc pewne zniecierpliwienie ograniczeniami i naturalna skłonność do ucieczki przed nimi w rozproszenie, które jest protestem wobec naszej prawdziwej kondycji, ucieczką od niej w stronę iluzji, marzenia, mirażu. Podczas gdy rozproszenia oddalają nas od drogi prawdziwego szczęścia, modlitwa sprowadza nas na nią, jest wielką Bożą pedagogiką. Modlitwa poucza nas o naszych ograniczeniach i o pragnieniu Boga, pragnieniu otrzymania od Niego tego, czego nam brakuje. A oddając tylko to, co znamy, pomijamy sporą część daru, to znaczy pomijamy to, o co może nas prosić Bóg. Właśnie dlatego, gdy oddajemy siebie, zawsze pozostaje coś, czego nie przewidzimy, czego się nie spodziewamy. Widzisz, Aslan nie powiedział Julii, co się potem stanie. Powiedział jej tylko, co robić.
To nie jarzmo Pana sprawia, że się potykamy. To wszystkie inne jarzma, których nie porzucamy, bo brakuje nam pokory lub odwagi. Nie wszystko zależy od ciebie. Owszem, musimy pozwolić Jezusowi, by stał się naszym Zbawicielem. Dopilnujmy jednak, by nie uciekać się do racjonalizacji. Skoro Bóg nas stworzył i powołał do swojej chwały, nie może zaistnieć rzeczywisty konflikt pomiędzy naszym powołaniem a osobistym spełnieniem, między Bożą wolą, Bożym planem dla nas, a naszymi interesami. Niekiedy pojawia się pokusa myślenia, zwłaszcza w chwilach zniechęcenia, że nasze szczęście to jedno, a Boża wola to drugie, albo że wola Boża wymaga ofiary z naszego szczęścia. Jeśli przyjrzymy się głębiej naszemu życiu z perspektywy naszego powołania, zauważymy, że konflikt ten jest tylko pozorny. Posługą, której Bóg wymaga od swego prawdziwego sługi, zadaniem robotnika, celem Bożego wojownika jest walka o chwałę Bożą. Ale chwałą Boga, jak podpowiada nam święty Ireneusz, jest człowiek żyjący. Człowiek, który żyje w pełni. Święty jest człowiekiem, który żyje naprawdę. Święci są żyjącymi, a żyjący świętymi, powiada Orygenes. Świętość to pełnia życia. Oznacza to, że możemy dążyć do Bożej chwały poprzez rozwijanie całego potencjału, który Pan w nas zaszczepił. Chwała Boga i nasze spełnienie są nierozerwalnie ze sobą związane. Jeśli mamy powołanie do życia konsekrowanego, do wzrastania, to z im większą hojnością do tego podejdziemy, tym bardziej dostąpimy duchowej i ludzkiej dojrzałości, których nie sposób osiągnąć w inny sposób. Poza tym jest tylko iluzja i ucieczka. Czy to nie dziwne, że ludzie podziwiają takie wyczyny jak wspinaczka na Mount Everest czy wyprawa na biegun północny, albo takich malarzy jak Gauguin, który porzucił swoją żonę i karierę bankowca w Paryżu, by umrzeć w nędzy w imię sztuki, a z niechęcią patrzą na nas? My poświęcamy się odkrywaniu Boga i miłości, w której wszystkie inne miłości nabierają znaczenia. Niektórzy twierdzą, że jedynym obszarem badań, któremu człowiek nie powinien się w całości poświęcać, pod groźbą nazwania go fanatykiem, jest Bóg. Ale i oni w końcu zmienią zdanie, gdy zobaczą, jaka jesteś szczęśliwa i spełniona.
W tym okresie przed świętami wielkanocnymi pomyśl o niewiastach, które wyruszały do grobu jeszcze przed świtem. Nie poddały się one zniechęceniu przerażającymi wydarzeniami ani własnymi ograniczeniami. Kto nam odsunie kamień od wejścia do grobu? Podążają one swoją ścieżką pomimo przeszkód i sprzeciwów. A Bóg nagradza ich determinację, poczucie sensu i wiarę, usuwając przeszkody. Gdy docierają na miejsce, kamień jest już odsunięty. On cię prowadzi. Kieruje tobą i tobie błogosławi. Pozwól się prowadzić, kierować i błogosławić, a ujrzysz sama, że wszystko będzie dobrze. Przypowieści o skarbie ukrytym w roli i o drogocennej perle rzucają światło na znaczenie naszego powołania. Egzegeci zauważyli, że opis decyzji człowieka, który znalazł skarb czy perłę, koresponduje ze słowami Jezusa skierowanymi do bogatego młodzieńca. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Taki właśnie jest kontekst powołania. Kto odkryje królestwo, porzuca wszystko, by do niego wejść. Ono spełnia wszelkie pragnienia serca. To, że w obu przypowieściach człowiek sprzedaje wszystko, by kupić rolę czy perłę, oznacza, że królestwo jest czymś wartościowym, czymś wartym zachodu. Ale decyzja człowieka o tym, by wszystko sprzedać, choć radykalna, jest adekwatna do wielkości odkrycia, do tego, co znalazł i do radości z tego znaleziska. Całkowite wyrzeczenie przychodzi automatycznie. Słowem kluczem jest uradowany. Gdy radość opanowuje człowieka, przenika go do głębi. Cena nigdy nie jest za wysoka. W tych przypowieściach nie liczy się to, czego człowiek się wyrzeka, ale ważny jest powód, dla którego to czyni, obezwładniające doświadczenie wielkości tego, co znalazł. O to właśnie chodzi w życiu zakonnym. I radość ta jest ważnym aspektem naszego powołania, jego znakiem, znakiem życia opanowanego przez Boga, źródło wszelkiej radości. Święci promienieli bezbrzeżnym szczęściem, radością, która pomimo cierpienia, porażki i rozczarowania ma źródło w komunii z Panem Jezusem. Nasze powołanie powinno zawsze promienieć tą radością. To część procesu miłości. Gdy chodzi o miłość, miłujący zawsze pragnie mówić o tym, którego kocha, ponieważ miłość ta wywróciła jego życie do góry nogami.
Odkrycie Chrystusa i Jego Królestwa powinno być powodem naszej radości, którą będziemy chcieli okazywać. Przecież gorliwość, o której mówi święty Benedykt, i radość, która powinna być jej wyrazem, wynikają tylko z całkowitego, bezwzględnego oddania, jak to się dzieje w przypowieściach. To postawa, którą przybrała Maria Magdalena w Betanii, to postawa wdowy, która oddała wszystko, co miała. Mając poczucie sensu życia i wszechogarniającą miłość, jesteśmy w stanie przetrwać wiele. Święci są zakochani po uszy i dlatego pozostają niezmiennie szczęśliwi. Ale oni się tacy nie urodzili. Życie pełne modlitwy, życie w ciepłej, czułej wspólnocie, życie cnotami ewangelicznymi, sakramentami, Słowem Bożym, wszystko to jest głęboko uzdrawiające. Rzeczywistość leczy. Zaczynamy organizować swoje życie wokół najwyższej rzeczywistości, wokół tego, który jest miłością. Kiedy przestaniemy gonić za bożkami i zaczniemy szukać Boga żywego, nasza pustka zostanie wypełniona. Źródłem pragnienia Boga, które każe nam Go poszukiwać, jest to, że zostaliśmy stworzeni na Jego podobieństwo. Bóg jest ekstazą miłości, ona się z Niego wylewa, by stworzenia miały tchnienie Jego życia. Tęsknota i pragnienie Boga są przede wszystkim Bożym pragnieniem nas. Ponieważ Bóg ukształtował człowieka na swój wzór i podobieństwo, każdy ludzki krok ku Bogu jest bezpośrednim wynikiem tego daru. Żywione przez stworzenie pragnienie Boga, który objawił się w wolności, nie jest żądaniem, jest odpowiedzią. Nim zaczęliśmy Go szukać, On już poszukiwał nas. Nie szukałbyś mnie, gdybym cię już wcześniej nie znalazł, parafrazując słowa Pana do Pascala. Słowo Boga, które nas szuka i znajduje, byśmy w zamian też Go szukali, to istota Ewangelii. A zatem pragnienie Boga jest wpisane w nasze jestestwo. To krok niekompletnej istoty ku Bożej pełni. Pragnienie Boga jest wpisane w serce człowieka, ponieważ został on stworzony przez Boga i dla Boga. Bóg nie przestaje przyciągać człowieka do siebie i tylko w Bogu człowiek znajdzie prawdę i szczęście, których nieustannie szuka.
Nasze pragnienie Boga prowadzi nas do poszukiwania Go. To wezwanie, z którym ruszamy w wędrówkę. Na czym dokładnie polega to poszukiwanie? Po pierwsze, należy zauważyć, że w chrześcijańskim życiu nie chodzi jedynie o szukanie, ale o znajdowanie. Warto to sobie wyjaśnić, ponieważ w dzisiejszych czasach panuje wręcz moda na szukanie. Szukanie spotyka się z większym uznaniem niż znajdowanie, niż rozkosz odkrycia. W porównaniu z przygodą poszukiwania, znajdowanie uważa się za nudne i drobnomieszczańskie. To niebezpieczne podejście. Jedną z najpopularniejszych doktryn starożytnego gnostycyzmu była pochwała wiecznego poszukiwania, żądza poznania wszystkich bożych tajemnic o własnych siłach. Święty Ireneusz, wielki przeciwnik gnostycyzmu, z zapałem i wnikliwością tak z niego drwił. Jeśli zaś postęp polega na wynalezieniu innego ojca poza tym, który był głoszony od początku, to czymś jeszcze lepszym będzie wynalezienie po tym, który uznawany był za drugiego, jakiegoś jeszcze innego trzeciego. A dalszy postęp prowadzić będzie od trzeciego do czwartego i tak dalej od każdego następnego do kolejnego. W ten sposób zawsze będzie się uważać, że jeszcze większy postęp został osiągnięty, ale nigdy nie uzyska się stałości pozwalającej przy jednym Bogu się zatrzymać. Oddalając się bowiem od tego, który istnieje naprawdę i cofając się zawsze coraz dalej, nigdy nie odnajdzie się Boga i wciąż będzie się pływać po otchłani bez granic. A takimi właśnie są wszyscy heretycy i ci, którzy mniemają, że poza prawdą wynaleźli coś donioślejszego niż ona sama. Podążając za tego rodzaju wspomnianymi już poglądami, wkracza się na rozmaite i różnorodne niemądre drogi, o których najczęściej nie ma się żadnego pojęcia, tak jakby ślepi prowadzeni byli przez ślepych. Całkiem zasłużenie wpadną oni do skrytej przed nimi przepaści ignorancji, zawsze pragnąc, ale nigdy nie potrafiąc odkryć prawdy. Obie te rzeczy, poszukiwanie i odnajdywanie, w Biblii są ze sobą powiązane. W Starym Testamencie mamy przykładów pod dostatkiem. Wtedy będziecie szukali Pana Boga waszego i znajdziecie Go, jeżeli będziecie do Niego dążyli z całego serca i z całej duszy, z powtórzonego prawa. Jezus także łączy szukanie ze znajdowaniem. Podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Jeśli zainteresował Cię fragment tej książki, całość kupisz na w drodze kropka p l.
P S. Zasubskrybuj ten kanał i kliknij w dzwonek, żeby żadna z naszych nowości Cię nie ominęła.